Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Taką mamy sytuację, że BMS w Maździe wciąż nie zorientował się, że akumulator jest w pełni naładowany i wciąż ładuje pełną mocą. Teraz godzina 22:43, druga doba po ładowaniu i zobaczcie, jakie jest napięcie w tym momencie. 12,94, a Mazda stoi już chyba pewnie ze 4 godziny, może 5. Innymi słowy, podczas dzisiejszej jazdy każdej żony akumulator był ładowany pełną mocą. W ogóle nie odcinał napięcia. Honda przykładowo w tym momencie stoi z napięciem 12,69, a Mazda 12,94. Zaraz Wam to pokażę na osi czasu. Czyli najpierw Honda połączył się elegancko 12,69, 22:44 i dzisiaj od godziny 15 Mazda stoi. I było nawet 12,90 na początku, ale spadło do właśnie 12,69 od godziny 15. A teraz spojrzymy na Mazdę. Nie chcę się na razie połączyć. Ok, jest Mazda 22:47. No i właśnie 12,94, teraz 3. I patrzymy na oś czasu. I żona wróciła o 16. Czyli tu jak wracała, musiało być pełne ładowanie cały czas, że Mazda zaczęła stać w garażu od napięcia 13,15. No i akumulator w tym momencie jest w tak dobrym stanie, że przez te parę godzin niewiele napięcia zeszło. 12,96? Dawno nie widziałem takiego napięcia w Maździe. W Maździe z reguły było około 12,70. No to wygląda chyba na to, że regeneracja się powiodła. Nie wiem, co uważacie. No i rano jak żona jechała, też było cały czas pełne ładowanie i potem Mazda stała i też cały czas w okolicach 13 V. No ewidentnie sterownik jeszcze się nie skapnął, że akumulator jest w pełni naładowany. We wcześniejszą noc też cały czas 13 V. No nic, wydaje mi się, że trzeba pomóc znowu sterownikowi, czyli podłączę ładowarkę z masą na minusie i może przez noc sterownik się w końcu skapnie, że akumulator jest w dobrej kondycji. No dobra, Sitek do zadań specjalnych. Przeprosiłem się z tą ładowarką, powiem szczerze. A wy pytacie w komentarzach, a co z MW Power? Obraziłem się na niego czy co? No MW Power niestety nie ma ładowania podtrzymującego, czyli on nie będzie ładował całą noc. 2 godzinki max 3 się wyłączy. A Sitek pociśnie całą noc. No dobra, tak sobie pomyślałem, że może jeszcze sprawdzimy, jaka jest gęstość w tym momencie, bo minęły 2 doby. Cała akcja regeneracji trwała w sobotę i w niedzielę, a dzisiaj jest wtorek wieczór. Czyli 2 doby akumulator już normalnie jeździ w samochodzie. Sprawdźmy może jeszcze akumulator testerami. Teraz King Bolen. 100% zdrowia, 4,7 rezystancji, 5,45 prądu i 98% naładowania i on widzi napięcie 12,8. I Conway 4,8 rezystancji, 100% zdrowia, 6,21 prądu. Tam było chyba 500 coś. 12,84 napięcia, 98% naładowania. No to sprawdzamy, co tam się stało z gęstością po 2 dniach. Ja te wyniki mam wszystkie zapisane, co było 2 miesiące temu, co było po 10 godzinach ładowania prostownikiem i co było na koniec, czyli po 17 godzinach ładowania prostownikiem. I na to teraz popatrzymy, czy to się zmieniło po 2 dniach. Więc w pierwszej celi od plusa było 1,24, choć to są pomiary z temperatury pokojowej. Tu w garażu jest chłodniej, więc powinno być nawet wyżej. Tutaj, moi drodzy, temperatura to jest 16 stopni, a to jest jeszcze chyba nagrzane z jazdy dzisiejszej, no ale widzieliście, że ona stoi od 16. Na samochodzie jest 12 stopni. A silnik? Tam na bloku 16. No, to akumulator jest rozgrzany dzisiejszą jazdą i temperaturą w komorze silnika. No i w pierwszej celi od plusa, moi drodzy, mamy 1,24. I druga od plusa jest mniej jak 1,26. Prawie 1,27. I tak też było, czyli tu się też nic nie zmieniło. I trzecia od plusa 1,28, czyli tu trochę spadło. I czwarta, no przyglądam się tu dokładnie, ale powiem wam, że nie ma 1,28.
1,27. Spadło. I w piątej piękne 1,28. Czyli gęstość utrzymana. I w ostatniej no widzę, że jest poniżej 1,24. Myślę, że można uznać, że jest 1,25. I tak też było w niedzielę. Czyli, moi drodzy, praktycznie to samo. W trzeciej i czwartej leciutki spadek. Reszta utrzymana. No to co? Odpalamy Siteka. Zobaczymy, jakim prądem ruszy. Minus na nadwoziu. I rusza 4 amperami. Napięcie powoli w górę. 3 diody. I po chwili 4,30 i 3 ampery. I auto zamykamy. I 7 rano przyszedłem do garażu podłączać to wszystko, żeby żona mogła pojechać do pracy. I tak z ciekawości chciałem sprawdzić, ile Sitek ładował naładowany akumulator. Czyli włączyłem go coś koło 20. Tutaj 23:11 i już ładował. Coś koło 23, tak? Natomiast skończył pierwsza 15, jeszcze ładował. Pierwsza 21 już jest podtrzymujący. Czyli gdzieś pierwsza 15 się wyłączył. Czyli 2 godziny Sitek ładował. I żona jedzie do roboty. 13:19 spadło przy otwieraniu drzwi. No i Honda w tym momencie przy wyjeździe już często mi zrzuca. Być może zrzucała, no ale niestety już się rozłączyło. I przełączył mi się sam na Hondę.